Szukano tutaj do kina kogoś, kto mógłby tą instytucję poprowadzić. No i z racji tego, że ja, ja byłem zaangażowany w takie działania filmowe dosyć szeroko w Szczecinie, prowadziliśmy kino Trans i Kontrasty i siłą rzeczy tutaj pojawiłem się. No i oprócz tego, żeby nie było tak, że kino to jest tylko miejsce wyłącznie do wyświetlania nowych, nowych filmów, to zaczęliśmy tam organizować spotkania z twórcami, ale też od razu pojawił się pomysł, żeby mm, zbudować jakiś taki, taką imprezę w Gryfinie, która mogłaby wyróżniać się spośród innych imprez, nie, nie tylko tutaj w regionie, ale w ogóle w Polsce. I to był taki czas, że mm, tych imprez podróżniczych było wtedy bardzo mało, bo festiwali filmowych było bardzo dużo, to już było bardzo popularne, natomiast festiwali podróżniczych no było na, na palcach jednej, na, na, na palcach jednej ręki można było policzyć, takie, takie większe. Bo właściwie szukaliśmy takiej formuły, czy też szukałem takiej formuły, która może, mogła być na tyle pojemna, że mogłoby się zmieścić w niej bardzo dużo tematów, nie? I, i zarówno te regionalne, jak i ogólnopolskie, światowe, więc, więc w cudzysłowie podróże stały się takim właśnie elementem, które, który pozwalał nam na to, żeby opowiadać o różnych miejscach na świecie i też w, w różne formy to opakowywać. No i tak się zaczęło. Pierwsze, pierwsza impreza trwała cztery dni, później pięć, sześć i tak się rozrosła do, do, do jedenastu bodajże. No i tak to funkcjonowało, rozwijało się za każdym razem. Był taki moment kilka lat temu, że było ponad sto dwadzieścia wydarzeń podczas tego festiwalu. Przyjeżdżało tutaj, no właściwie można powiedzieć, że, że tysiące osób i no i tak to po prostu działało. Od samego początku festiwalu zakładaliśmy, że to będzie impreza nie tylko dla profesjonalistów, ale też i dla takich ludzi, którzy mają jakiś tam swój własny świat i może nie do końca są, są rozpoznani, są znani. I czasami jest tak, że, że to są osoby, które no, mają problem z, ze znalezieniem się w, powiedzmy na sali i opowiadaniem do ludzi. Przyjeżdżali ludzie, którzy nie mieli przygotowanych prezentacji i trzeba było ich jakoś po prostu w trakcie nagrzewać do walki, albo po prostu byli tacy, którzy tu przyjeżdżali też w celach rozrywkowych i gubili czas i nie do końca wiedzieli, kiedy mogą bawić się, a kiedy występować. I, no i były takie sytuacje, jak chocia, chociażby z Tomkiem Mackiewiczem, legendarnym wspinaczem, który zginął na Nanga Parbat.
który tutaj no, no wszedł na salę, powiedział dwa słowa, przywitał się z publicznością i po prostu padł, nie? To było takie dla nas dosyć jeden z takich krytycznych momentów, bo pamiętam, że no, podczas tej prezentacji, a okazało się, że też nie ma przygotowanej prezentacji, więc pojawiła się osoba, która występuje na zakończenie, która prosto z Himalajów przyjechała z zdobycia jednego z tych ośmiotysięczników, które jeszcze wtedy nie były zdobyte zimą. On nagle padł. Nie mamy materiału, pełna sala ludzi po prostu czeka na wielkie wydarzenie, prawda? Także no, to, to, to był jeden z takich elementów. Przyjechał też kiedyś na przykład chłopak, który był kilka miesięcy na Kaukazie. No i tam z dwie, trzy godziny przed prezentacją mówimy, pytamy się go, no, no to może nas, nam pokażesz materiały, yy, musimy jakąś próbę zrobić. Wyciągnął z plecaka pięć zdjęć, takich wywołanych analogowo. Yy, I co, my, co, co możemy zrobić z takimi zdjęciami, nie? Prezentacja odbywała się w taki sposób, że była na przykład czarna plansza na, na ekranie, a, a gość mówi, no proszę Państwa, to jest Baku nocą. Więc y, takich, takich sytuacji zdarzało się. No Gryfino przede wszystkim dlatego, że tutaj mieszkaliśmy, tutaj byliśmy z tym miastem związani, ale Gryfino też ma doskonałą lokalizację, no, przepiękne, przepiękne możliwości e, takie przyrodnicze. Mamy Międzyodrze, które jest absolutnym skarbem, Dolina Dolnej Odry, e, Dolina Tywy. Mamy świetne, świetną lokację przygraniczną. Festiwal się odbywał wielokrotnie po stronie niemieckiej również, bo chcieliśmy tak, żeby, żeby ci ludzie, którzy z Polski przyjeżdżają, a jednak osiemdziesiąt procent ludzi, którzy przychodzą na Włóczykija, to są osoby z Polski, mieli możliwość, żeby zobaczyć tego, co się dzieje za granicą, bo no to często te tereny pograniczne nie są kompletnie rozpoznane. No zresztą tak z samym Gryfinem była taka sytuacja, że właściwie ludzie, którzy przyjeżdżali na festiwal, nigdy wcześniej nie mieli pretekstu do tego, żeby do tego miasta przyjechać, więc to była doskonała też taka, taki haczyk do tego, żeby, żeby oni później do, do, do Gryfina wracali. No i wracali też często. Właściwie te, te nasze spotkania budowały tutaj też jakąś taką, taką więź osób z, z Polski z, z tym, z tym miastem i z okolicami, bo oczywiście tutaj jeździli po okolicach.